Piętro drugie. Oddział położniczy i noworodkowy.
Pacjentki przychodzą do porodu i myślą, że poród wygląda po jednym skurczu urodzą, nie? A to tak nie jest.
Tak. Że jest tak jak pieczenie sernika. Wkłada się do piekarnika, nastawia na 180 stopni i wychodzi gotowe ciasto.
Tak, tak. A po prostu trwa godzinami. I do 12 godzin u pierwiastki. Przy porodzie są mężczyźni, tak, którzy się różnie zachowują, różnie reagują na ból żony, <laughs> na krew, na stres.
Mężczyźni obecni. Tak, czasem na swój ból, stres.
Tak, stres. Czasami wypiją swojej żonie wszystko, całą wodę.
Tak.
Leją, leją, różnie to bywa, kiedy mówią, że mamy ich przekroczyć, ale ratować żonę. <laughs> Uciekają niekiedy na korytarz, po porodzie przychodzą i się cieszą, że mają dziecko.
Tak, często chcą zerkać w miejsca niedozwolone, na co panie reagują dość nerwowo, tak choćby panowie nigdy tam <laughs> nie mieli wstępu.
Od takich młodocianych pacjentek do pacjentek dojrzałych. Wiekowo to tak nawet po 40 pacjentki rodzą. Różnie reagują na ból.
Pacjentki młodsze generalnie rodzą lżej.
Nie rodzą lżej.
Lepiej przechodzą sam poród i tak się lepiej adoptują.
Tak.
Im pacjentka starsza, tym trudniej do niej dotrzeć
I trudniej się jest może jej też poruszać i tak zobaczyć sytuację.
i zaadoptować do nowej sytuacji.
Mam dziecko, mam dziecko, krzyczą, a mój mąż mi mówi, nie, my mamy, to jest nasze dziecko.
Często nie wiedzą, co to jest łożysko, urodzą dziecko i mówią, a co to jest dalej, będzie coś jeszcze wychodziło.
My dbamy o pacjentki nasze i nie oszukujemy.
I nie oszukujemy. Nie. Tak, możemy się wyedukować rysunkowo, biorąc pod uwagę pejzaże tatuaży na całym ciele, w różnych miejscach, różnych charakterów.
Pacjentki wchodzą do naszej wanny, kąpią się w wannie.
Nazywają ją jacuzzi.
Jacuzzi, możemy pokazać. Tu są w czasie porodu, ale w pierwszym okresie porodu tak bólowe.
W pierwszym okresie porodu. Takie działanie przeciwbólowe.
Nie, nie, my mamy, rodzą się na łóżku porodowym.
Rodzą się normalnie, bo wanna nie jest do tego przystosowana.
Span.
Często nie chcą wychodzić, nie?
No.
Niektóre się zachowują jak foki, chlapią, zalewają nam tutaj wszystko.
Ale jeden poród już był we wannie, nie zdążyłyśmy.
Ale wszystko się dobrze skończyło.
Tak.
No.
Jesteśmy przygotowane na wszystkie warunki.
Tak, może i 12, i 13 razy rodziła. Mieliśmy już nawet grupę krwi spisaną, bo ta pacjentka przychodziła bez wyników, bez niczego, więc najważniejsza grupa. Prawie że co 9 miesięcy. Niekiedy zdarzało się 2 razy w roku. Jak w styczniu, to jeszcze przychodziła pod koniec roku.
Bo we dwie przyciągamy wszystkie najgorsze przypadki i praca nas kocha.
<laughs> Bardzo.
Bardzo.
Ale my tą pracę też, nie Martyna?
Tak, jak najbardziej.
No.
No właśnie nie.
Ciężko było bardzo?
Nie było. Myślała pani, że to będzie dłużej.
Wszyscy mówili tak, że będzie tak dłużej, gorzej <laughs> bolało, a to tak raz, dwa i <laughs> po wszystkim.
Jakby pani miała przyjść jeszcze raz, przyszłaby pani jeszcze raz?
No nie wiem, muszę się jeszcze głęboko zastanowić.
Się tak zastanowić. A widziała pani jakieś filmy, gdzie był jakiś poród?
Za szybko tak.
No oglądałam, ale to nie było to samo.
Do tej pory nie było to samo. Było inaczej niż na filmach.
Dobrze.
Czyli ogólnie jest pani zadowolona z opieki.
Tak.
A panie położne jakie tu były? To takie fajne życiowe kobiety, czy takie...
Tak.
Tak? Fajne życiowe kobiety.
<laughs> Tak, fajne życiowe kobiety pomagają. Pytam, to zawsze odpowiedzą. Pełna się czułam, że coś niosę pod sercem i coś fajnego.
Czuła się pani spełniona.
Dokładnie. A teraz mam szczęście tutaj.